Witajcie w szóstej części, jak gram w Diablo 2. Haha. Teraz będzie bez piosenki i dobra, idziemy, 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 idziemy. Kurwa. Pierdolone lagi. Aha, jest. Gdzie ten pierdolony król? Tutaj, tak? To ten. Czy to jakiś... Czekaj, co to? A dobra, czekaj, właśnie. Ekwipunek ja sprawdzę, co ja tu... O Boże! No to było takie coś. Jezu, ja buteleczek mam. Całe te i strzały. Boże. Unidę. To możemy wywalić, to nie. Tak. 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 Mieczyk niech zostanie. 350. Tak, tak, tak. Nie możemy założyć pierdolon. Właśnie ten. Kurwa. Czekaj, no i wypnę. No i tutaj jest, ale kurwa za mało. Za mało tego chyba. Tutaj. Dobra, wyrzuciłem. Dobra, idziemy. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, bo na moim aparacie nie leci kurwa czas. Mam teraz tak manie przeklinanie, tak jak Easy Joker w Minecraft. I znowu głupi król, tak? No, jest król. I teraz jest... A, Armor King. Co to? A nie, Arrows. I to, dobra, fuck. Dobra, może już kończymy, bo ja nie wiem, ile on trwa. Ja się wracam. Wierzcie mnie. Kurde. Ja się wracam. Aj.
Jebać, jebać. Zjebać. Dobra. Te odcinki będą krótkie i na ten odcinek nie narzekajcie, że on jest krótki, bo ja mam niestety taką pamięć w aparacie, znaczy na karcie. Dobra, więc będziemy już chyba kończyć, tylko jak będą tutaj jakieś stworki, to ich zabiję i kończymy. Kurwa, a co tam jest? A, bo ja się kurwa wracałem. Tak? No, bo tutaj się kurwa idzie i tutaj oki. Dobra, zakończymy w takiej chwili, gdzie... Bo zaraz tutaj będzie pełno tych stworów, więc... Oki. Dobra, do zobaczenia w siódmej części. Przepraszam, mogę się pomylić, że może to będzie szósta albo siódma. O fuck. Dobra, do zobaczenia w siódmej części. Nara.